Dobra, w zadaniu dwudziestym piątym musimy sprawdzić, czy punkty C jeden do C pięć należą do symetralnej. Najpierw sprawdźmy, o co w ogóle tutaj chodzi. Jeśli mamy sobie jakiś odcinek, tak jak na przykład w zadaniu dwudziestym czwartym, na przykład A B, i mamy symetralną, która podzieliła go na połowę, i gdzieś tutaj na przykład będziemy mieć powiedzmy punkt C jeden, no to żeby on należał do naszej symetralnej, to odległość A C jeden, czy C jeden A obojętnie, i odległość B C jeden muszą być sobie równe, tak? Czyli to musi być równe temu. Czyli jeśli wiemy z zadania, że na przykład C jeden A i C jeden B równają się odpowiednio dwadzieścia dziewiątych i dwa i dwie dziesiąte, musimy sprawdzić, czy lewa strona równa się prawej. Ja tutaj zastosowałem taki myk, że po prostu zrobiłem dwadzieścia dziewiątych równa się ze znakiem zapytania dwa i dwie dziewiąte, czyli sprawdzam, czy lewa równa się prawej. Tak, to mogę takie coś zastosować. Gdybym nie zastosował znaku zapytania, no to bym jednocześnie twierdził, że to jest równe temu, a tego jeszcze na tym etapie nie wiem. Natomiast jeśli wyciągnę całości z dwudziestu dziewiątych, no to wyjdzie mi, że lewa strona jest równa prawej stronie, a to oznacza, że te odległości są sobie równe, czyli C jeden należy do naszej symetralnej. Idziemy dalej. Tutaj mamy jeden i pięć w okresie, czyli mamy jeden, pięć, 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 pięć i tak dalej. Natomiast trzy drugie to jest jeden i pięć, ale bez okresu, czyli lewa nie równa się tutaj prawej, czyli C dwa nie należy do naszej symetralnej. I lecimy dalej. Pierwiastek z sześciu i dwa pierwiastek z trzech. dwa pierwiastek z trzech możemy przedstawić jako pierwiastek z czterech razy pierwiastek z trzech, a to jest pierwiastek z dwunastu. Pierwiastek z dwunastu nie jest równy pierwiastkowi z sześciu, czyli mamy sytuację, kiedy mamy sobie symetralną, mamy sobie ten punkt A, B, natomiast gdzieś, powiedzmy tutaj, będzie ten punkt C jeden, tak? Czyli on nie będzie leżał na symetralnej, ponieważ odległość A C nie będzie się równa odległości C B, tak? Raczej C trzy powinien być. Ale wiadomo, o co chodzi, tak? Czyli tutaj to nie jest równe temu, czyli C trzy nie leży na tej naszej symetralnej. No dobra, lećmy dalej. Dwa pierwiastek z dwóch versus pierwiastek z ośmiu. No i tutaj znowu pierwiastek z dwóch razy dwa możemy przedstawić jako pierwiastek z czterech razy pierwiastek z dwóch, czyli to będzie pierwiastek z ośmiu, tak? Czyli to jest to właśnie nasze dwa pierwiastki z dwóch. I widzimy, że lewa równa się prawej, czyli C cztery należy do naszej symetralnej. No i punkt E. Tutaj zaczyna się piękna zabawa, ponieważ jakby, no, ta prawa strona jest taka trochę dziwna. Ale zauważ, że mogę sobie rozbić te cztery minus dwa pierwiastek z trzech najpierw na trzy plus jeden minus dwa pierwiastek z trzech. Co mi to daje? No na razie nic, ale gdybym zmienił to miejscami, czyli minus dwa pierwiastek z trzech plus jeden, no cały czas niewiele mi to daje, ale Zobacz na pewien taki myk. Jeśli ja przedstawię trójkę jako pierwiastek z trzech do kwadratu, bo mogę, minus dwa pierwiastek z trzech plus jeden do kwadratu, to zobacz, że tu mi wychodzi wzór skróconego mnożenia a minus b do kwadratu, a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat, gdzie to jest nasze a kwadrat, to jest nasze minus dwa a b, a to jest nasze b kwadrat, tak? Bo tutaj mam pierwiastek z trzech do kwadratu minus dwa pierwiastek z trzech razy jeden plus jeden do kwadratu, czyli dostanę wtedy pierwiastek z trzech minus jeden do kwadratu. I tutaj pojawił się moduł, ponieważ jeśli mamy dowolną liczbę podniesioną do kwadratu i jeszcze pod pierwiastkiem, to to nie jest zwykła liczba, tylko to jest moduł z tej liczby, tak? Wartość bezwzględna. Czyli tutaj mam pierwiastek z trzech minus jeden w module, ale skoro wiem, że pierwiastek z trzech to jest więcej niż jeden, to jest tam powiedzmy jeden, jeden, dwa, jeden, trzy, no to na pewno ten środek będzie dodatni, czyli mogę znieść ten moduł, czyli otrzymuję lewa równa się prawej, a to mi daje w rezultacie, że C pięć należy do symetralnej. Czyli tutaj trzeba zauważyć wzór skróconego mnożenia. Sprytne, ale teraz już wiesz, jak to zrobić.